Cześć, witam Ciebie ponownie w cotygodniowym przeglądzie newsów ze świata cyberbezpieczeństwa. I zaczynając, Microsoft potwierdza kradzież kodu źródłowego i niektórych sekretów klientów przez rosyjskich hakerów. Microsoft w piątek ujawnił, że wspierana przez Kreml grupa cyberprzestępców zdołała uzyskać dostęp do niektórych repozytoriów kodu źródłowego i systemów wewnętrznych po włamaniu, które nastąpiło w styczniu bieżącego roku. Nie jest do końca jasne, jakie bazy danych zostały dokładnie wykradzione. Zgodnie z informacjami właśnie od Microsoftu, hakerzy starali się znajdować różne sekrety i inne dane wrażliwe, zwłaszcza w mailach pomiędzy Microsoftem a klientami. Warto sprawdzić, czy w ostatnim czasie w takich mailach nie pojawiły się jakieś nasze dane wrażliwe i w przypadku pojawienia się wśród nich naszego chociażby aktywnego hasła, zalecana byłaby jego zmiana. Atak wyżej wspomnianej grupy hakerskiej trwał bardzo długo, aż od listopada 2023 roku. W przyszłości możemy dostać więcej informacji o tym, jakie konkretne dane zostały wykradzione lub czy doszło do kolejnego wycieku. O tym oczywiście poinformuję Was w prasówce. Następnie możemy przeczytać o tym, że sztuczna inteligencja od Google'a podatna jest na manipulacje. Google Gemini, kiedyś Bard, model AI od Google, podobnie jak podobne tego typu narzędzia, jest podatna na różnego rodzaju niepożądane działania, które mogą wykorzystywać cyberprzestępcy. Naukowcy odkryli, że mogą manipulować sztuczną inteligencją, aby m.in. generować różne dezinformacje, ujawniać dane wrażliwe i powodować wyciek monitów systemowych. Największym problemem jest fakt, że w przypadku, gdy dany model posiada wiedzę o jakichś danych wrażliwych, cyberprzestępcy bez żadnych problemów mogą jak na razie te informacje od sztucznej inteligencji uzyskiwać, stosując różne strategie manipulacyjne w komendach. Musimy więc pamiętać o dokładnym zabezpieczaniu swoich danych wrażliwych, aby nie dostały się do niepowołanych rąk. Firmy rozwijające modele AI będą musieli je ulepszać do wersji odpornych na manipulacje. Firma Hidden Lawyer zajmująca się całym badaniem stwierdziła również, że modele AI są bardziej podatne na wyciek poufnych informacji w przypadku podawania nieoczekiwanych danych wejściowych, zwanych w języku sztucznej inteligencji nietypowymi tokenami. Dla przykładu spamowanie w ChatGPT tokenem WE spowoduje, że wpadnie on w lekką panikę, wyświetlając losowy, zapętlony tekst. TISA ostrzega o lukach w telefonach Pixel. TISA dodała do katalogu znanych wykorzystywanych luk bezpieczeństwa błędy wpływające na telefony Pixel, które mogą prowadzić do wycieku wrażliwych informacji. Zalecane jest szybkie załatanie luki, śledząc aktualizację bezpieczeństwa od Google. Luka jest znana jako CVE 2023 21237, pozwala na ukrycie powiadomień usług działających w tle, przez co użytkownik może nie być świadomy działania złośliwego oprogramowania.
Idąc w stronę bezpieczeństwa fizycznego, luki w zamkach Scanner pozwalają na otwieranie drzwi. W inteligentnych zamkach Scanner wykryto luki, które nie zostały załatane i mogą umożliwić atakującym otwieranie drzwi. Właściciele zamków powinni śledzić aktualizację od producenta i natychmiast zastosować zalecane zabezpieczenia. Podatności te pokazują, jak ważne jest regularne aktualizowanie urządzeń podłączonych do sieci, by chronić się przed nieautoryzowanym dostępem. Ja dodatkowo bym chciał Wam radzić, abyście nie szli w stronę smart we wszystkim, czym tylko się da, zwłaszcza jeżeli to się łączy jakkolwiek z internetem. Kolejno, kampania malware wykorzystuje wtyczkę Pop-up Builder do infekcji stron. Zidentyfikowano kampanię malware, która używa luki w wtyczce Pop-up Builder dla WordPressa, aby zainfekować ponad 3900 stron za pomocą złośliwego kodu JavaScript. Jak przeciwdziałać? Zaleca się na aktualizację wtyczek i skanowanie stron pod kątem podejrzanych kodów lub użytkowników. Ataki pokazują ryzyko związane z nieaktualizowanymi wtyczkami i znaczenie regularnego monitorowania bezpieczeństwa stron. Niestety, ale tutaj znowu można powiedzieć coś do WordPressa, ale przede wszystkim powtarzamy o tym samym zawsze, czyli bądźcie aktualni, pilnujcie aktualizacji i proszę Was, wdrożcie chociaż minimalne systemy bezpieczeństwa, takie jak chociażby wtyczka, która będzie skanować w poszukiwaniu złośliwego kodu waszego WordPressa, czy zadbajcie o to, żeby was hostingodawca monitorował, czy to tworzenie nowych użytkowników, czy jakieś anomalie, jeżeli chodzi o wasze konta czy tenanty. Następnie możemy przeczytać, że hakerzy atakują Dockera, Hadoop, Redis i Confluence za pomocą nowego szkodliwego oprogramowania Golang. Atakujący kierują swoje działania przeciwko źle skonfigurowanym serwerom działających właśnie na Apache, Hadoop, Yarn, Docker, Confluence albo Redis, wykorzystując nowe złośliwe oprogramowanie oparte na języku Golang, które automatyzuje odkrywanie i kompromitowanie hostów. Narzędzia używane w kampanii wykorzystują słabej jakości konfigurację oraz wykorzystują starą lukę w zabezpieczeniach w Atlassian Confluence do wykonania kodu na maszynie. Badacze z firmy Cado Security odkryli kampanię i przeanalizowali używane w atakach skrypty. Administratorzy systemów powinni regularnie sprawdzać i aktualizować zabezpieczenia swoich serwerów, czyli to, co powtarzamy od zawsze, szczególnie jeśli korzystają właśnie z Apache Hadoop Yarn, Dockera, Confluence lub Redis. Konieczne jest monitorowanie ruchu sieciowego i aktywności serwerów w celu wykrywania podejrzanych działań oraz szybkiego reagowania na potencjalne zagrożenia. Wdrażanie odpowiednich polityk zabezpieczeń, aktualizowanie oprogramowania i stosowanie narzędzi antywirusowych może pomóc w zapobieganiu i wykrywaniu tego rodzaju ataków.
To jest dalej to, co mówimy i to, co ja mówię na wszystkich, gdzieś na swoich wystąpieniach, ponad 99% skompromitowanych czy skutecznych ataków na infrastrukturę zostało zrealizowanych z wykorzystaniem błędów bezpieczeństwa, które są starsze niż rok. Nie mówimy tutaj o wysublimowanych atakach najczęściej. Atakujący wykorzystują narzędzia oparte w języku Golang do skanowania sieci w poszukiwaniu otwartych portów związanych właśnie z usługami, o których mówiliśmy wcześniej. Kampania wykorzystuje lukę w zabezpieczeniach i to nazwa to jest CVE 2022 26 134 w Atlassian Confluence do zdalnego wykonania kodu bez konieczności uwierzytelnienia. Atakujący próbują usuwać ślady swojej obecności, m.in. poprzez usuwanie obrazów Docker z repozytorium Ubuntu lub Alpine. Dodatkowo instalują aplikacje do kopania kryptowaluty Monero oraz umożliwiają sobie dostęp zdalny do zainfekowanego systemu poprzez dodanie klucza SSH. Następnie możemy przeczytać, że Apple naprawia dwie luki Zero Day w iOS wykorzystywane w atakach na iPhone. Apple wydał pilne aktualizacje zabezpieczeń w celu naprawienia dwóch podatności Zero Day w systemie iOS, które zostały wykorzystane w atakach na iPhony. Obie luki zostały znalezione w jądrze iOS, numer CVE 2024 23 225 i RTKit CVE 2024 23 296, pozwalając atakującym na arbitralne czytanie i zapisywanie pamięci jądra, pomijając ochronę pamięci jądra. I tutaj firma poinformowała, że luki bezpieczeństwa dla urządzeń działających pod kontrolą iOS-a w wersji 17.4, iPadOS w tej samej wersji iOS 16.76 i iPad w 16.7.6 zostały usunięte poprzez poprawę walidacji danych wejściowych. Zaleca się jak najszybsze zainstalowanie aktualizacji zabezpieczeń, aby zablokować potencjalne próby ataku. Chociaż Apple nie ujawnił informacji na temat wykorzystywania tej podatności, są one powszechnie używane w atakach szpiegowskich sponsorowanych przez państwo przeciwko osobom wysokiego ryzyka, takim jak dziennikarze, politycy itd. W początku 2024 roku Apple już naprawił trzy podatności Zero Day, z czego pierwsza została naprawiona w styczniu. W ubiegłym roku firma załatała w sumie 20 podatności Zero Day. Emulator QEMU wykorzystywany jako narzędzie do tunelowania w celu naruszenia sieci firmowej. Cyberprzestępcy wykorzystują emulator sprzętu o nazwie QEMU jako oprogramowanie do tunelowania podczas ataku cybernetycznego wymierzonego w nieokreśloną dużą firmę, aby połączyć się z ich infrastrukturą. Chociaż wiele legalnych narzędzi do tunelowania, takich jak Chisel, FRP, ngrok i Plink było wykorzystywanych do podobnych celów, to wykorzystanie QEMU to pierwszy taki przypadek. Konieczne jest ciągle śledzenie ewoluujących strategii ataków, by dostosować systemy obronne do nowych zagrożeń. Sugerujemy wdrożenie wielopoziomowej ochrony, która będzie obejmować zarówno niezawodną ochronę punktów końcowych, jak i specjalistyczne rozwiązania do wykrywania i ochrony przed złożonymi i ukierunkowanymi atakami, także tymi, którymi będą operować atakujący. QEMU umożliwia tworzenie wirtualnych interfejsów sieciowych i interfejsów sieciowych typu socket, co pozwala maszynie wirtualnej na komunikację z dowolnym zdalnym serwerem. Wykorzystanie legalnych narzędzi przez sprawców ataków do wykonania różnych kroków ataku nie jest niczym nowym dla profesjonalistów do spraw chociażby reagowania na incydenty. To tyle w dzisiejszej prasówce. Serdecznie Was zapraszam do śledzenia kanału na YouTube Security Bez Tabu oraz do odwiedzenia naszego bloga Security Bez Tabu, gdzie dowiecie się więcej o bezpieczeństwie, zwłaszcza jego defensywnej stronie. Pamiętajcie, security to my i do zobaczenia w kolejnym filmie.